Kominek na pellet z płaszczem wodnym Luisa Hydro, bardzo popularny piec, znany już wielu klientom w Polsce. Piecyk o niedużych gabarytach, piecyk, który ogrzeje 40 metrów, ale też poradzi sobie w 110 metrach kwadratowych. Co ważne, nie wymaga kotłowni, mamy piękną wizję ognia. Koszty ogrzewania tym piecem no tutaj są dość mocno zróżnicowane, ponieważ zależą od docieplenia budynku. Trzeba przyjąć między tona a 2 tony peletów w sezonie. Na ten moment koszt pieca to w granicach 9000 zł. Jest to jeden z najtańszych modeli z płaszczem wodnym w tej cenie. Koszty montażu oczywiście omawiamy telefonicznie. Jest to dość duże zróżnicowanie. Piec spełnia normy EcoProjekt. Jeśli chciałbyś więcej dowiedzieć się na temat tego pieca, zachęcam Cię do kontaktu telefonicznego, ponieważ jeżeli chodzi o montaż, jest to dość mocno zróżnicowany temat, w zależności jaki metraż będziemy ogrzewać i co byś potrzebował do swojego domku.